Cześć. No ja zabrałem się za okrywanie bananowców, które zimują w gruncie. No tutaj na pierwszy ogień poszły banany na wyspie. Pierwszy będzie obudowywany Maureli. Ten Maureli jest to Maureli dwuletni. Już jedną zimę spędził w gruncie. Dorósł w tym roku do około trzy i pół metra. Obwód pnia ma jakieś sto czterdzieści pięć centymetrów, sto czterdzieści siedem. Tu obok rośnie kępa Musa Basio, tak samo dwuletnia. Na razie jest pierwsza warstwa osłony zrobiona, tam trzeba było to wypoziomować, bo grunt jest ze spadkiem w kierunku wody. I tutaj jest kępa Sikkimensis. Sikkimensis dorósł do trzech metrów osiemdziesięciu centymetrów. Jest to też dwuletnia, z dwuletniej sadzonki. No sadzonka, która była tu posadzona, była mniejsza od tego najmniejszego odrostu tutaj. Na, na, na dzień dzisiejszy najgrubszy pień ma sześćdziesiąt pięć centymetrów ob, ob, obwodu. Czyli całkiem, całkiem sporawy. No, Sikkimensis trzeba będzie, kępę Sikkimensis, niektóre pieńki trzeba będzie troszeczkę się z nimi siłować, żeby weszły w, w osłonę, bo no, skrajne pieńki rosną przechylone na boki, także będę je jakoś pasem musiał lekko nagiąć. No, półmetrowe płyty styropianowe ułożone na, na razie jako pierwsza warstwa nasięgają tym bananom, a zwłaszcza Sikkimensisowi, no ledwie do kostek. Kanny jeszcze kwitną. No w tamtym roku chyba około dwa tygodnie wcześniej były, były zakładane osłony. Ogólnie te osłony będą obsypane, już tutaj zac-, zacząłem pomału yy, obsypywać yy, materiałem takim do kompostowania.
No i doprowadzony został już tutaj prąd. Znaczy prąd na razie jeszcze nie jest na wyspę doprowadzony, ale rozprowadzone kable są już tutaj po budach. Do każdej budy jest doprowadzony kabel. Dobra, to by było chyba na tyle, nie będę przedłużał. Może później coś jeszcze dogram, jak będzie coś więcej zrobione. Jak będzie coś więcej zrobione przy Maurelasie, bo za niego się głównie dzisiaj biorę. No i Maureli okryty. No już wczoraj go okryłem, ale nie zdążyłem nagrać, bo już było, zrobiło się ciemno. Także dzisiaj pokażę, jak, jak będzie zimowany. No będzie zimowany podobnie jak w tamtym roku, z tym, że budka jest podniesiona o jedną płytę, czyli o pół metra. W tym roku ma dwa i pół metra wysokości. Budka cała. Przykryta jest płytą z poliwęglanu, także trochę słońca mu będzie dochodziło, światła. Jak będzie zimniej, to, to planuję przykrywać albo wymienię tą płytę na, na taką pokrywę ze styropianu, albo położę styropian po prostu na tą płytę. No trzeba było Maurelasa troszeczkę naprostować, bo troszkę uciekł od pionu. Także przywiązałem go sznurkiem do dwóch palików. Naciągłem. Trzeba było podłożyć jakieś podkładki, żeby ten sznurek nie wrzynał się w niego. E, dogrzewany będzie takim termowentylatorkiem małym o mocy czterysta watów. W sumie niecałe czterysta watów ma, jak mierzyłem. E, termostat ustawiony jest na, na dziesięć stopni. Oprócz tego jest kabel grzewczy wkopany tutaj w grunt naokoło, naokoło banana. Kabel grzewczy podłączyłem do, do włącznika czasowego. Włącznik czasowy ustawiłem na pół godziny grzania, pół godziny niegrzania i tak cały czas. O, tu ma, jak widać, okno z szybami otwierane jako drzwiczki. No i tak, tak będzie sobie zimował. No w sumie mam nadzieję, że w tym roku zima będzie troszeczkę bardziej sroga niż w tamtym roku. W tamtym roku no to yy, ziemia nie zamarzła nawet na centymetr.
A chciałbym, żeby zima przyszła tam przynajmniej na ten tydzień, dwa. Jakaś taka bardziej, bardziej sroga, na tyle sroga, żeby staw zamarzł, żeby można było chodzić po lodzie. Bo już dwie ostatnie zimy były takie, że staw nie zamarzał na tyle, żeby chodzić po lodzie. No a poza tym, żeby przetestować te konstrukcje, które tutaj robię tym bananom. Bo w tamtym roku, przy takiej zimie jak była w tamtym roku, to, to nie było, to nie było żadnym wyczynem przezimowanie jakiegokolwiek banana w gruncie. No u mnie nawet welutiny przezimowały w gruncie dwie kępki. Co prawda jedna kępka była dogrzewana, ale druga była niedogrzewana. W takiej właśnie styropianowej budce. No i rosną te kępki do tej pory. A może innym razem pokażę te pozostałe kępy bananów. Tutaj jest Basio. Tutaj robię teraz właśnie mu też taką konstrukcję pod, na budkę. No i Sikkimensis też już ma konstrukcję zrobioną. Na razie styropianu nie przykręcam. No bo jeszcze wygląda jak wygląda, wygląda całkiem, całkiem ładnie. Styropian poprzykręcam już, jak będą jakieś prognozy. No na razie na dzień dzisiejszy nie widzę jeszcze takich prognoz z przymrozkami jakimiś. Podobnie z Basio. No te dwie kępy będę, będą dogrzewane. No tak myślę, chyba też takimi termowentylatorkami będę je dogrzewał. Temperatura będzie ustawiona tam na około pięć stopni. W tamtym roku dogrzewałem te budki wężami świetlnymi. No i dawało radę, no. Nie wiem, jakby, jakby sobie dawały radę te węże w przypadku tam minus dwudziestu stopni, ale podejrzewam, żeby dały radę. No z tym, że te węże świetlne już mi na koniec sezonu coraz gorzej tam świeciły. Miały przerwy. Tam kawałek świeciło, później w środku tam z metr nie świeciło i takie poszarpane już trochę są. Także nie są jakieś, nie są trwałe te węże świetlne, muszę powiedzieć. Są do nich jakieś złączki tam przeznaczone, nawet mam te złączki, ale to wszystko jest takie jakieś delikatne, kruche, że roz, rozwala się w rękach. Także, także będę pomału odchodził od tych węży świetlnych na rzecz właśnie takich termowentylatorków małych. Dobra, to by było na tyle. No tutaj mam trzy bananowce na wyspie, ale w sumie mam tych bananowców do zimowania w gruncie przeznaczonych sporo więcej, także roboty jest od groma jeszcze przy tym. No, ale nie będę już tutaj na ten temat się rozwodził. No to na razie.